Dobra, akcja jest taka, że może...
Jak zjedziesz na tym zrobienia, to kurwa szaf.
No szanuję, szanuję.
Co, co?
<laughs> No nie masz psychy.
Nie A zaczepia?
Co? Dasz radę z tego zjechać? Poczekaj, tylko... O kurde.
I dał radę.
Dobra, czekaj, tylko sobie zejdę, czekaj, tylko sobie zejdę. Która godzina? dwudziesta trzynaście. szóstego czerwca. Poniedziałek. Kocham poniedziałki, słuchaj. Czemu? Bo jest godzina dwudziesta druga. Wrzuciłem przed chwilą film i montuję kolejny. Ale przed tym nagram wam wstęp. Słuchajcie, zostawiajcie łapeczkę w górę, subskrypcję. W opisie standardowo macie mój Instagram. Wpadajcie i zaobserwujcie mnie. No obserwujcie mnie na tym Instagramie. Wpadam na wasze profile i wam serduszkuję. Ser, serio, serduszkuję. Jak ktoś ma Instagram, to niech tam wbije, zasubskrybuje. To dla ciebie nic, a dla mnie to naprawdę sporo. Słuchajcie, wracając już do tematu, e, właśnie montuję sobie odcinek, godzina dwudziesta druga czternaście. Fajny odcinek, fajne obejście, vlog, była to niedziela, generalnie jest to vlog z niedzieli, nie jest to nagrany dzisiaj. Vlog z niedzieli, dzisiaj było okropnie gorąco, nawet nie jechałem dzisiaj na skatepark, bo ledwo co przeżyłem dzisiejszy dzień, było tak strasznie gorąco. Dzisiaj widzowie, subskrybujcie, czerwony przycisk ma się stać szary, słuchajcie, dzwoneczek. W opisie macie jeszcze mój drugi kanał, gdzie pojawiają się wcześniej odcinki, niektóre szoty, fajne wstawki. Oglądajcie generalnie tamten kanał też. Wpadajcie na niego, a ja co? Nie przedłużam i miłego oglądania. Oglądajcie cały odcinek, bo naprawdę sporo się w nim działo. Uuu, ty już umiesz truje?
No umiem.
A z flatu dajesz radę? Tak, o?
No chyba tak.
Pamiętam jak rok temu, rok temu katowaliśmy grube, grube chyba, nie wiem, dwadzieścia prób.
Ty się nadal... No było ciężko. I skasowaliśmy dziecko.
I skasowaliśmy przy okazji dziecko, no akurat to był du- duży jest plus, no to viral się zrobił, później na TikToku widziałem, że tam
I, i jest film nadal na YouTubie. Polecam obejrzeć. Bo zjechał i wyglądał normalnie jak...
jak Wasted, jak po prostu w G T A, jak w G T A, jak już tak giniesz.
Jak ragdoll, no jak w G T A.
On go po prostu odcięło.
Mogę z boksa zrobić.
Z boksa?
Trójkę, no.
Dobra, okej.
Albo z Barcelonki nawet później.
Okej, ale najśmieszniejsze było to w tym dzieciaku, że zero reakcji, nic.
<laughs> Nie, totalnie.
Nic, po prostu jakby go odcięło z prądu.
Dzięki.
Aj. Aj, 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 aj.
Jest na gicie. Zaraz zrobimy.
Aj. Aj, nie, no, nie.
Aj nie. Rezygnujemy.
To co, najostatniejsza?
Dobra, ostatnio, ale nie, teraz takie giga skupienie. Nie, nie, tylko wez... Posia... <laughs> Posiadać, posiadać zawsze najlepszej koszuli na skateparku.
Tak jest.
Poka- gdzie kupowałeś? Ej, ej, sztosik.
W Bershce. Kozacka, jeszcze spodenki są do zestawu.
Ło, ej no.
Dowalone, co?
Ej, w sumie spodenek nie widziałem, ale fajne, no.
Fajne, bardzo fajne.
Ile dałeś?
Dwie stówy za całość chyba?
Ej, to się opłacało w sumie.
Styl straszny.
Co dzisiaj z czym lecimy?
A nie wiem, za chwilę zawijam.
Jak to?
No ta.
Czemu?
No bo muszę się uczyć jeszcze.
A co masz? Yy...
Ten ostatni tydzień trzeba jeszcze.
Właśnie, bo dwudziestego czwartego jest... Kiedy wy macie wystawienie?
dwudziestego do piętnastego chyba.
A później już nie chodzicie?
Nie no, trzeba niby chodzić, ale się nie opłaca, jak już są wystawione ceny.
No tak, zawsze też tak. Każdy tak twierdził i każdy tak robił.
No tak.
Nie opłaca się. Dobra, jakieś dwa szybkie triki. Twoje popisówki.
To można dwa kiklesy tam.
Dobra, dwa kiklesy i okej. Co to jechało? Serio? Kurde, szkoda, że mnie tam na górze... Super! Kurde. Widzicie, w Kielcach się powodzi. Jo, co jest? Z pierwszej taki kleisz? No, no. Co teraz?
Teraz... O kurczę, nie wiem. Na erze coś można. Umbrella kickless na przykład tutaj.
Dobra, na R C, czyli w tamtą, nie?
Nie,
Tu, a tu myślałem, dobra. Wow, kurde, nie wiem, czy nie pod światło za bardzo. Wow, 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 nie wiem, czy nie pod światło. Mistrz wywalania się zawsze. A jak złamałeś właśnie w tamte ręce? Bo wiem, że złamałeś, ale...
prawą na hulajnodze, jak jeszcze nie zaczęli rozbudowywać tej części, a lewą na snowboardzie.
No. Kurde. Dobra, okej. Nie męczymy dzisiaj już pana Brokacika.
Dzięki. Chyba że mogę jeszcze raz zrobić tak, żeby pod światło było.
A, no dobra, okej. Uuu. Jo, jak ty tak fajnie krzywo wklejasz, nie? Tak wywijasz. Jo, szanujemy. Dobra, miłej niedzielki.
Dzięki, wzajemnie.
Panu życzę. O, dziękuję. Dobra, co, idę sobie usiąść teraz na ławce. Ale w ogóle dzisiaj jest okropnie gorąco. Jest w sumie dwadzieścia pięć stopni, ale nie wieje nic i jest po prostu tragedia totalna. Siema. Czemu nie ze skutem? Czemu nie na skucie, stary?
Zostawiłem w domu, zapomniałem.
A, wolisz jednak deska.
Bo jednak deska.
Co, tamtego sprzedajesz?
No, sprzedaję.
No jak, jak tam, jak mija niedziela? Dobra, akcja jest taka, że może...
Jak zjedziesz na tym z Rolina, to kurwa szacun.
No szanuję, szanuję.
Co, co dostanę za to?
Ja niestety nie mam pieniędzy, on jest od...
Ja też nie mam pieniędzy.
Chłop cię zabije.
Nie zabiję się, bo on jest doświadczony.
Co ty gadasz, młody?
Poczekaj, najpierw zobaczymy. Ciężkie? Tak, ja ci pomogę, czekaj. Dobra, dasz? Ale jak... Ej, ja podchodzę, nie? Ja się go... Poczekaj.
Jest hebel tylni, Esta.
Ale dasz radę z tego zjechać?
Prawny tylni hebel.
Co? Dasz radę z tego zjechać?
A zaczepia?
Poczekaj, tylko... O kurde.
Ło. Mimo dał radę.
Dobra, czekaj, tylko sobie zejdę, czekaj, tylko sobie zejdę tam. No i to się szanuje. Poczekaj, tylko nie z tej strony, nie z tej strony. No albo dropa po prostu wklej, nie? Ale jak gładko, nie? Okej, słuchajcie, to byłoby na tyle z dzisiejszego odcinka. Jeśli się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję. W opisie macie mój Instagram. Zaobserwujcie mnie, zaobserwujcie mnie, dajcie mi followa. Ja będę wbijał na wasze profile. Siemka widzowie, widzimy się w kolejnych odcinkach, a będą one grube. Tylko tyle mogę powiedzieć.
O, i pięknie, Olek Q B.
Szczawinka.
Nie, młody, nie.
No ale ten jest... Dobrze.
Czy ja wiem?
No pa jak daleko dopłynął.
Wow. Żeby wrócił.
Nie no, wróci to wróci.